Dobra, babcia se tu siądzie, o, tu gabinet 6, zaraz ją przyjmą. Sikała? Siku się jej nie chce? To tu na końcu korytarza jest, jak co.
W domu robiłam.
Dobra, w domu robiła. A piła wodę?
Nie piłam.
No to czemu nie piła? No zaraz jej słabo będzie. Gdzie ma wodę?
W torbie.
W torebce, no to się napije, no. Zobaczymy, czy ją tak od ręki przyjmą, przebadać będą chcieli, no. Czy do szpitala kłaść nie będą.
Bo ja nic nie mam do szpitala.
Oj, to się jej dowiezie, no już się nie martwi.
Tu w ogóle ta kolejka nie idzie.
Opóźnienia są? Cholera jasna, zaraz nie wytrzymam, no. Idę, idę do tego lekarza, zapytam, no. Przepraszam bardzo, tu pacjenci czekają.
Jest kolejka.
No ja wiem, że kolejka, no ale to starsza kobieta czeka z bolącą nogą.
Niech czeka, będzie jej kolej, to przyjmiemy.
Tak? <laughs> Kurwa, lekarze jebane, tylko siedzi ta kawę pijeta.
Ale spokojnie.
Ja jestem spokojny.
Załatwiłeś?
No czekać trzeba, czekać trzeba, no. Halo. No zarejestrowałem, jak siedzimy, czekamy, no. Kanapkę, żeby zjadła, no Halina jej przygotowała, no. W torbie ma. No już będzie jadła. A byłem w gabinecie, jakiś gburowaty ten lekarz chamski, dobrze w ryja nie dostał, no. No i jestem spokojny. A te pielęgniarki też chodzą się po dupach drapią. Daj spokój, za moje pieniądze wszystko, no. Człowiek podatki płaci, na co te podatki idą? No dobra, dobra, będę dawał znać, no. No, no, na razie.
I co mówiła?
No co mówiła, co mówiła? No, że dziadostwo, no to, jakie ma nie być dziadostwo? No? Człowiek płaci tyle pieniędzy z tych składek i o. Czekać trzeba. Dobra, siedzi tu, kolejki pilnuje. Ja idę tam do rejestracji, załatwię tam, mówię. Może jakie czekoladki się da, to się kolejkę przyspieszy.
Powiedz, że jajek możemy przywieźć.
Dobra, jajek się jej przywiezie najwyżej, no jak ktoś załatwi, najpierw niech ktoś załatwi, no. Potem będziemy myśleć o nagrodach.